Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Age of Mythology, e, już w nowym mieszkaniu. <clears throat> Misja dwudziesta piąta, komitet powitalny. Teraz była mała przerwa z racji na to właśnie e, sprawy przeprowadzkowe i tego typu rzeczy, ale myślę, że powinno być już wszystko w porządku. Komitet powitalny. Nordyckie klany walczą ze sobą, a boha- bohaterowie muszą użyć flagi Skulta, aby je zjednoczyć.
Look, they've stopped fighting. The banner works!
I do not believe my eyes.
Volstagg's men dare come here?
Volstagg ate my cattle and hurled my cabin into the river.
Kill them! Kill them all!
No, chyba nie jest jednak tak kolorowo.
Men defense front! Spearmen line forward! Axemen loose!
A ten dziadek jakkolwiek funkcjonuje? On coś może robić?
I don't understand why the Norsemen attacked us.
Et S Malista.
They seem to not like my flag.
Volume Malista.
Perhaps we could use this to our advantage.
These men seem to be drawn to Skolt's flag.
Prosish Volume.
Maybe if we use it to draw to defeat their clan leaders, we could stop them from fighting.
To jest z dupy jakieś ten...
We could lure the Norsemen out of their camps and ambush them in the open where they are more vulnerable.
jakieś złoto.
Etimos.
No dobra. Zostaw zasadzkę, zbuduj co najmniej pięć wież. Użyj niosącego sztandar Volstagga, by zwabić przywódców klanu w zasadzkę, wyeliminuj wszystkich trzech przywódców. Okej, taki jest cel misji. No dobra, tutaj widzę, że armie mają dosyć duże. Musielibyśmy jakoś się tutaj
Já.
uzbroić. Wieża obserwacyjna, okej, możemy stawiać wieżę. Bo nie mamy za dużo złota do dyspozycji niestety.
Ég vil.
Pro Esto Ma Pani. Esto. Ne. Pani.
Pójdźmy w ogóle zobaczyć, co tutaj jest w tym terenie.
Volume. Ne. Pani.
No tu chyba nic nie ma i to nie możemy z tego skorzystać, nie?
Malis ne.
Skorzystaj od lodu.
Volume. Malista.
Tu chyba też nic nie ma.
Volume.
Bo tak ogólnie to moglibyśmy budować właśnie wieżę. Postawić gdzieś na środku uzdrawiające ten źródła.
Ma Volume. Malista.
A, tu nic nie ma.
Pani.
Można było postawić uzdrawiające źródła i wtedy byśmy się leczyli za każdym razem, jak tam podejdziemy.
S Volume.
Hirdmani, Jarlowie. Wibald karmiący kruki, przywódca, którego musimy pokonać. Tutaj drugi Eirik, oszroniona szyna, szyja. Szyna ta. A tu trzeci Angrim, robakożerca.
Leże.
Dobra, stawiamy. Możemy tutaj postawić? Powiedzcie, że mogę. Możemy.
Etimos. Esto.
Dobra, to będzie nas tutaj leczyć cały czas.
Proszę się.
Skipan.
Leże.
I teraz tak, kwestia wieżyczek, żeby jakoś tu rozstawić w sprytny sposób, żeby to rzeczywiście miało sens.
Pani. Esto. Ne.
Tu trzy wieże.
Malista.
Tutaj na pewno
Pani. Ne.
trzy wieże. Jedno byśmy mogli dać gdzieś tutaj.
Malista.
Já. Samþykkt. Skip. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já.
Zrobimy coś takiego i pójdziemy najpierw wywabić tego ziomeczka. On tu ma balisty. Oni też mają różne właśnie tutaj wojska. Ten jest chyba naj, najsłabiej strzeżony, jeśli mam być szczery.
Ég, já. Samþykkt.
Da radę jeszcze jedną, da radę jeszcze wieżyczkę postawić.
Já.
Budujmy tutaj.
Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég vil.
No to jest kawaleria, to nie, nie, nie zbudują nic.
Samþykkt. Skipan. Já. Já.
Przecież.
Proseke.
Pani. Esto. N. Volume.
Skip. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Já.
Mamy ciężkich wojowników tutaj.
Samþykkt.
Okej.
Skipan. Ég vil. Já. Ég vil.
Proszę się.
Já. Tilbúinn.
To co?
Etimos.
To w takim razie, skoro mamy te wieżyczki wybudowane, możemy zrobić tutaj jakieś ulepszenie blanki, zwiększyć zasięg większy, podwyższę budynki i zadają dodatkowe obrażenia. To zrobimy, to jest must have.
Já. Já. Samþykkt.
Proszę pani. Malista. Esto. Ne. Eswaken.
Rozwalmy ten port.
Prostagma.
Es. Ne.
Nie wiem, czy to coś da.
Etimos. Malista.
Isbuli.
Czy raczej niekoniecznie.
To są Huskarlowie oraz wojownicy z siekierą.
Prostagma. Ne. Esto. Volume.
Dobra. Spróbujemy w takim razie czymś takim sobie tutaj poradzić.
Et esto. Volume.
Tilbúinn. Skip. Ég. Samþykkt. Já. Samþykkt.
Może uda się pod, e, fragmentami wywabić wojska.
Ég vil.
Prostagma.
Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Ég vil. Já. Samþykkt.
Patrzcie, od razu się fokusują.
Já.
Etimos.
Já. Ég. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt.
Oj, mocno ich to triggeruje.
Proszę się. Lezie. Ne. Pani.
Mogłem bardziej tutaj chyba pobudować te wieżyczki.
Ne. Volume. Malista. Esto. Esvaken.
Skip. Já. Ég. Já.
Etimos. Proszę się.
Żeby więcej tego miało sens.
Etimos. Etimos. Isvaken.
Arkantos walcz.
Etimos.
Ty, chociaż ładnie sobie dajemy radę. A skąd ja mam draugry?
Proszę się. Lezie. Prostagma. Poro.
You have defeated Arngrim.
Etim Malista.
You are truly a great warrior, and we will follow you.
Volume.
Super.
Proszę się.
Dostaliśmy dodatkowo, dodatkową armię.
Malista.
Oraz mam właśnie tutaj kilka draugrów i jakiegoś Einherjera widziałem.
Já. Skipan. Skipan.
Tutaj. Gdzie jest dziadek?
Lezie. Mal pani. Lezie. W esto.
Prostagma.
Chyba, że ten dziadek się przemienił w draugra.
Volume. Esto. Volume.
Dobra. Teraz wszyscy
Malista.
Já. Ég. Samþykkt.
niech tutaj
Já. Ég. Samþykkt.
Lezie.
się
Pani.
Skip.
uzdrowią, a my w tym czasie podejdziemy do drugiego wodza.
Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skip. Samþykkt.
Proszę est pani esto.
Prostagma.
Pani.
Já. Ég vil. Samþykkt.
Tu spróbujemy drugą, drugie wojska
Ég. Ég. Samþykkt. Tilbúinn. Já.
sprowokować.
Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já.
Idą.
Etimos.
Idą, idą.
Ég. Ég vil.
Szybko trzeba się wycofać.
Já. Samþykkt.
Tutaj mamy więcej wież.
Prostagma.
Mamy w sumie pięć wież rozstawionych.
Lezie.
Ej, ja dostałem nowe zasoby.
Proszę się.
Mogłem pobudować więcej wież. Nie poszli.
Já.
Wiecie co, jak oni nie poszli?
Ég vil. Tilbúinn.
My w tym czasie sobie tutaj pobudujemy
Já.
kolejne wieżyczki.
Skipan. Samþykkt. Já. Já.
Tutaj możemy zrobić jakąś wieżę.
Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt.
Einherjer.
Ég, ég vil. Tilbúinn.
Też fajne jednostki i więcej już nie zrobimy.
Etimos.
Ale oni tutaj wyszli przed ten, nie cofnęli się wszyscy, tylko część. Dobra.
Proszę się. Etimos.
E, gdzie jest ten ziomeczek niosący sztandar?
Skip. Já.
Tutaj.
Prostagma.
Oni zostali tutaj wywabieni.
Espaken.
Możemy ich sprowokować,
Proszę się. Eti malista. Leże.
żeby tu podeszli.
Já. Ég, já. Ég, samþykkt. Já.
Prosta etimo.
Oj, zacięło się.
Prostani. Kalos. Proszę się.
Tilbúinn. Ég, ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt.
Ten niech się tu wycofa.
Leże. N. W. Ne.
Skip. Ég, samþykkt.
Prostagma.
Oj, te balisty
Leże.
Já. Ég, já.
fajną robotę tu robią.
Prostagma. Isbuli. Etimos.
Tilbúinn.
Proszę się.
Já. Ég, ég vil. Já. Samþykkt.
Lejhani. Malista. Poro. Proszę się.
Nie, dziadek widzę, że on też nie atakuje.
Leże. Etim est pani. Leże.
Ale jednak skądś takiego fajnego draugra dostaliśmy.
Proszę się. Espaken. Prostagma. Esto.
A on tu widzę, że ma jakieś ten umiejętności
Skip. Ég vil.
Etimos. Volume.
specjalne.
Poro. Proszę się. Est w ma ne.
Gereg.
Lej es pani.
Jezu, ta Amanra jak tam wskakuje w nich.
Volume. Prostag Isbuli.
Nie. Kurde, głupie balisty wyjechały naprzeciw.
Proszę się. Etimos.
O nie.
Le est volume.
Dobra.
Etimo. Pani.
Wycofka na leczonko. Kurde, bo tutaj było ciasno. I balisty ten. I balisty przez to się zablokowały w wieżach.
Prostagma. Proszę się.
No, to mocno zabolało. Możemy jeszcze brązu użyć ewentualnie. No i właśnie, mamy brąz. Brąz jest przecież od Dionizosa, więc, a Dionizos jest z greckiej mitologii, tak więc nie tylko Nordowie nas aktualnie wspierają, na to wychodzi.
Prostagma. Leże. Etimos. Volume.
Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já.
Podejdźmy może tym niosącym sztandar.
Ég samþykkt. Já. Ég, já. Ég vil. Já.
Reszta stoi w miarę
Proszę się.
Leye.
w dobrej pozycji.
Já. Tilbúin. Ég, já. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil.
Tak żeby wieżę ich tutaj zaatakował od razu.
Já. Ég sam. Já. Ég samþykkt. Já. Ég sam. Já.
O, i balisty już też.
Ég, ég samþykkt.
Leje.
Lecą na odległość.
Thibault has fallen in battle!
Ani.
Our axes are yours to command!
Prostagma.
Dostaliśmy tutaj wojska.
Volume.
Já.
Całkiem ładne wojska.
Já. Samþykkt.
I oczywiście nowe zasoby.
Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil.
Nie będziemy chyba budować nic więcej.
Proszę się. Malis. Ne. Volume.
Ale widzę, że wojownicy także stali się silniejsi.
Maesto. Ne. Malista. Ne.
Já.
Bo na początku to byli zwykli huskarlowie i w ogóle. A teraz stali się już ciężkimi.
Já. Sam. Já. Ég vil.
On ma też wil-, wilki Fenrira.
Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já.
Tu można ewentualnie rozwalić tę na przykład wieżę.
Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já.
Prostagma. Ne. Malista.
Skip. Ég, já. Ég vil.
Volume.
Ej, a wy tutaj do ten... Do walki, moi drodzy. Cyk, brąz.
Etimo.
Ważne, żeby balisty stały z tyłu. O, trolla dostaliśmy jakiegoś.
A hero has fallen.
Trolle ten, rzucają na odległość kamieniami, więc oni są bardzo skuteczni.
A hero has fallen.
Leje.
You have bested Eric.
Etimo.
Pokonaliśmy wszystkich.
Pani. Ne. Pani.
I to było na tyle. Bardzo krótka misja. E, no, myślę, że sobie w takim razie zakończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się podobało, możecie zostawić łapeczkę w górę. Taka szybka misja. Mm, dzięki za oglądanie. Do następnego. Hej!